Orędzie Jezusa skierowane do ojca Łukasza dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dziś w mistycznym widzeniu ujrzałem Pana Jezusa, który swój wskazujący palec miał skierowany w stronę swojego serca. Następnie Pan Jezus powiedział: Drogi mój synu, proszę, spójrz na moje serce. Ono jest przepełnione miłością. Moje dłonie przytulają Ciebie do mojego serca, abyś mógł usłyszeć, jak ono bije. Przy moim sercu możesz czuć się bezpiecznie i nie lękać się niczego. Pozostaw wszystkie troski tego świata i pozwól, abym to ja mógł pomagać Tobie przez ludzi, których będę Tobie posyłał. Ty oddawaj się całkowicie modlitwie, dzięki której będę mógł nadal czynić znaki i cuda. Po raz kolejny pragnę zauważyć, że wierni moi potrzebują modlitw przepełnionych wiarą i moją obecnością. Modlitw pełnych mocy Ducha Świętego. Synu mój, proszę Ciebie, abyś się nie lękał i zaczął prowadzić modlitwy w miejscach, które pomieszczą wszystkich potrzebujących i spragnionych mojego uzdrowienia. Popatrz, jak szpitale są przepełnione ludźmi chorymi. Ilu wiernych moich nie musiałoby tam przebywać, gdyby uczestniczyli w modlitwach przez Ciebie prowadzonych. Ja pragnę czynić cuda i uzdrawiać, ale większość moich kapłanów boi się tym pięknym darem posługiwać. Dlatego proszę, aby chorzy, cierpiący, utrudzeni, czy też zmagający się z różnymi problemami, uczestniczyli w spotkaniach modlitewnych prowadzonych przez Ciebie. Twoja wiara jest tak wielka, że nie potrafię odmówić Tobie niczego. Błogosławię wszystkie Twoje spotkania modlitewne. Błogosławię wszystkich, za których się modlisz i którzy szczerze składają jałmużnę i dziesięcinę. Jezus.